Au!
Nie był taki niski. Nie plątać się tutaj!
Nic nie widziałeś? Szkoda tych klusek. No. Aj. Halo, co taki ładny chłopiec robi? Tak, właśnie, no dobra. Co to ja...
Gdzie jest Po?
Trochę za duży, żeby się gubić.
Przepraszam. Hej! Hej! <laughs> Po... Sorki.
Więc to był tryb ninja, tak?
No wiesz, to nie jest najlepszy z moich trybów działania.
Dawaj! Ten ryż jest zimny!
Lord Shen kazał nam oddać wszystkie metalowe garnki.
Albo ugotujesz dla mnie ryżu, albo ja ugotuję ciebie.
Chciałabym, ale...
Po, no zrób coś!
Ale jak pomogę jej gotować, to zaraz mnie złapią. Czekaj, chyba mam lepszy pomysł.
Jeden.
No hej.
Hej!
Jesteśmy tu, żeby ukarać Shena i wyzwolić miasto.
Przyda wam się pomoc.
Dziękuję, mężna owco, ale to zbyt niebezpieczne, nie narażę cię.
O nie, nie moja. I nie możemy tutaj rozmawiać.
Fakt.
Mówię o mistrzach pędzącym wole i krokodylu. Lord Shen wtrącił ich do lochów Alei Czarnego Smoka.
Co? Więc nadal żyją? Na pewno zbierają siły i dane wywiadowcze, żeby w odpowiednim momencie uderzyć. O matko, jacy kozacy! Dobra, lecimy! Dzięki, owco.
Ej! Zatrzymać ten kostium!
Eee. O, sorki.
Szybciej! Ej, stój! Teraz! Mamy! Rozdzielić się! Przeszukać cały teren!
A tam, tam też?
A czy tamtą część terenu?
Ch- chyba tak.
To przeszukuj!
Muszą być blisko. Czuję niepokojący chłód w okolicach krzyża.
Wybacz, Po, to tylko ja.